Witajcie, moi mili. Dziś, skoro już widać serwetkę, zaprezentuję kolejny, trzeci już tom z serii Kajko i Kokosz Złota Kolekcja. I już, żeby nie tracić czasu, już go wykładam, już go pokazuję. Oto i on. Chyba nie będę musiał za bardzo prezentować, jak to wygląda pod światło, skoro każdy... No, słońce się jednak nie odbija, ale de facto jest, widać to oczywiście pod słońce. Pod takie większe światło, że ten lakier jest wybiórczy. No i to jest ten tom, który niestety mi tu nieco ucierpiał. Grzbiet widać, tu nie ma tego już, tej wady, tu już po tym następnym albumie już mamy wszyscy, całą resztą albumów jest wszystko już ok. No i oczywiście tył. Okładeczki, elegancko. I tak, mam już go, mam. I może nieco zaspoiluję, być może gdzieś już tam się będą powoli pojawiać jakieś tam recenzje, przemyślenia, prezentacje. No powiem tak, album opóźniony o pół roku, ale jest epicki. To jest naprawdę epickie zakończenie całego tego cyklu. Ale to z czasem zaprezentuję, bo jeszcze nie do końca się z nim zapoznałem. Chcę sobie zobaczyć te wszystkie dodatki, które jest naprawdę multum. I jeśli widzieliście mój poprzedni odcinek, to naprawdę, naprawdę nie pomyliłem się. Tam jest, tych dodatków jest dosłownie multum. Co nie umniejsza temu, że tu też jest ich trochę. I tak, w tym tomie zaprezentowane są Woje Mirmiła i właściwie mógłbym dodać Rozprawa z Dajmiechem. Nie wiem, czemu ten cykl został przemierowany, że zostały tylko Woje Mirmiła. Piękna grafika, oczywiście. Nie mam pojęcia, dlaczego to, być może w dodatkach tu jest, ale szczerze powiedziawszy, akurat w tym albumie nie zapoznawałem się za bardzo z tymi dodatkami. Może to już pominę, bo to jest praktycznie w każdym. No i proszę bardzo, jest wstępniak i tu wstępniak pana Tomasza Kołodziejczaka. Woje Mirmiła i taka króciuteńka historyjka, pasowanie. To jest dosłownie dwustronicowa historyjka i nie wiem, gdzie ona była wydawana.
Czy w jakichś relaksach, czy może gdzieś tam w jakichś takich zbiorach komiksowych typu Relaks, czy tam gdzieś potem wychodziły coś takiego jak Fortuna Amelii. Było jeszcze coś chyba z tego, ale nie pamiętam za bardzo, czy to może gdzieś tam była w jakimś, być może w Egmontowych wydaniach Świata Komiksu. No, naprawdę nie wiem. Nie wiem. Tu jest wstępniak pana Tomasza Kołodziejczaka. No i szczerze powiedziawszy jest długi. Jest długi, też opisuje swoje dzieje właśnie kontaktów z panem Januszem. Obecnie już można by rzec były szef Egmontu. Z kilka tygodni temu opublikował na kanale Story House Egmont swoje pożegnanie. Ciekawy jestem, bo niby cykl ma wrócić po wakacjach, po wakacyjnej przerwie, tylko nie wiem, czy jeszcze będzie dalej on, czy po prostu będzie ktoś inny. Tu zdaje się jest chyba przesyłka z Festiwalem Czarownic albo dodatków do tego. No i znajdują się tu Woje Mirmiła. Zaczynamy Woje Mirmiła. Moja historia z tym komiksem jest taka, że zaczynamy właściwie od rozprawy z Dajmiechem i to w dodatku wybrakowanej. Tylko że po prostu raczej było to dzieło przypadku, bo miałem to pożyczone i tam brakowało kilku kartek. Brakowało tam kilku kartek, tylko że to nie było wyrwane ze środka, ale gdzieś pomiędzy jedną częścią a drugą częścią. Także środek jako tako był i tam, nie wiem, chyba 10 stron, jeśli dobrze pamiętam, tam było wybrakowane. I dopiero z czasem poznałem Woje Mirmiła, także no też trochę tak od tyłu strony, że tak brzydko powiem. Znałem tę historię niestety od końca. No i tu, jeśli dobrze widzicie, pierwszy raz i już zostaną z nami do końca trzy postacie. Chyba nie muszę przedstawiać, kto to jest. Z czasem pokażę wam resztę tych postaci. Trzecia to oczywiście taka bardziej taki NPC, że tak można by rzec. Fabuła tego komiksu opiera się na tym, że w wyniku pewnych zdarzeń związanych właśnie z Łamignatem, który ograbia kanclerza, kanclerz postanawia po prostu wprowadzić w życie spisek, w którym wygania Mirmiła, jego świtę Lubawę A wprowadza tutaj księcia, no można by rzec, księcia Dajmiecha, przepraszam. Skąd oni te nazwy biorą? <laughs> Oczywiście tutaj jeszcze była scena, jak witali się. Tutaj też przepraszam, że w ten sposób, ale pomyliłem się w zeszłym odcinku, mówiąc, że to kuzyni, a tutaj to jest jednak to są jednak braciszki, Wojmił, Mirmił. I jest to ostatnia taka dłuższa, ostatni taki dłuższy jednohistorykowy album, że tak powiem, który był oczywiście podzielony na dwa, jak już wspomniałem na wstępie. Gdzie tylko, że w oryginale właśnie było, że pierwszy tom to były Woje Mirmiła, drugi tom była to rozprawa z Dajmiechem. Co oczywiście potem pokażę po okładkach, bo oczywiście skany tych okładek też tu są. Oczywiście dranie chlapią całymi dniami, a intryg przybywa. Nie wiem, czy akurat już chyba, bo jeszcze tu była postać ciotki Zielachy, która się potem przeobraziła. Która, o jest właśnie, już początki właśnie, już ciotki Zielachy nie ma, jest już ciotka Jaga. Tu jeszcze w takiej lekko odmienionej tylko postaci, że jeszcze gdzieś tam ciotkę Zielachę przypomina. Chociaż tu już od samego początku jest nazywana ciotką Jagą. Być może w dodatkach jest to opisane, ale tak mówię, akurat nie zagłębiałem się w te dodatki zbytnio, będę to musiał nadrobić. <laughs> I tutaj komiczna scena, gdzie ciotka Jaga uczy kokosza judo. <laughs> Co kończy się oczywiście w ten sposób. Ciotka Jaga oczywiście wtedy zamieszkana, zakochana w Łamignacie, co też doprowadza do pewnych perypetii. Tak, tutaj już kanclerz. Jeszcze wtedy nierozpoznany. Też kilka fajnych, takich przefajnych kadrów. Mirmił oczywiście w stanie wskazującym, no bo jakże mogło być inaczej po przywitaniu, gdzie jeszcze się witają. I powiem coś takiego, że tutaj nie ma zmian. Ten komiks został właściwie zostawiony w oryginale. Tylko oczywiście był wydawany tak jak poprzednie części w formie takiej otwieranej w ten sposób.
Tutaj oczywiście zeszytowe wydania już były oparte też na tym i to jest właściwie taka, no w sumie to samo. Także też nie wiem, czy na przykład były tu dorabiane jakieś, czy przerabiane scenki, bo tego nie wiem. Tak, Kokosz u kata, bo miał ściąć łamignata, ale oczywiście, że Kajkosz się wyparł, że nie ma uprawnień do tego zawodu, no to oczywiście kanclerz wysyła go do nauki do kata. Co oczywiście też skutkuje parę serią gagów, jak oczywiście na tą serię przystało. Tu jeszcze oczywiście tak i <laughs> z rachunków pała, z rękoczynków pała, z zajęć pała. Przypomina wam to coś? Swoisty mem, który chodzi co roku przed wakacjami. Jeszcze tylko w pyp i wakacje. <laughs> Oj tak, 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 tak. Tu już oczywiście dalsza historia. Pokażę wam, gdzie kończył się pierwszy oryginalny komiks, bo Egmont potem wydał w reedycję w zeszytach w trzech częściach oczywiście. Aha. O, Ignat musi zostać poza kratami. No i oczywiście spełnił to życzenie. <laughs> Nie no, boskie, boskie. No przepraszam, że znowu się śmieję, ale jak sobie to przypominam, to jest po prostu masakra. Tutaj, aha, bo tutaj przekazali im, żeby się wyprawili na Omsów. I tutaj oczywiście dostajemy pierwszy mecz piłki. Nie powiem, jak się to skończyło, ale <laughs> też było bardzo ładne. Też to było bardzo ładne. Oczywiście nie będę wam pokazywał każdej strony, bo to szkoda czasu. Być może dzisiaj ten odcineczek będzie krótszy. A tutaj jest sekretarz, który zgubił list. Też jest kilka gagów z nim. Z tym listem. Tak mówię. O, wchodzi właśnie Dajmiech. Przyszedł już Dajmiech. <laughs> Skąd pan Janusz brał te nazwy, no to jest już w tym momencie jego tajemnica. I oczywiście Niesław. Oczywiście Niesław, z którym też będzie mnóstwo gagów tutaj. Szczególnie w części drugiej, właśnie w rozprawie z Dajmiechem. Chociaż tutaj nie jest to pokazane, że już to będzie rozprawa z Dajmiechem, bo to jest wiadomo album wydany w jednym ciągu, w jednej całości, więc nie ma tego rozgraniczenia. Koń, który ma swoje przemyślenia. Okej, dobra.
Oczywiście dalej Niesław. Ciąg dalszy intrygi. Aha, tutaj próbują Łamignata wyciągnąć z więzienia. I tak, tu już będzie scena, w której zamierzają ściąć Łamignata. Na swój sposób smutna, na swój sposób komiczna. Zaraz, bo chciałem pokazać jeszcze tą trzecią postać, która tu jest obecna. A muszę, zdaje się, jest. No, Gdasia chyba też za bardzo nie muszę przedstawiać. Ale on jest takim, powiedzmy, NPC-em. On niby jest, ale on raczej malutko odgrywa tutaj jakiejś tam roli. Oczywiście jeden z gagów z Niesławem. <laughs> Jak on tu fajnie wygląda, na zielono pomalowany. <laughs> Tak. I nawiązanie do starej, prastarej polskiej tradycji, dzięki któremu Jaga wyratowała Łamignata. I tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś. Zdaje się, że tu było chyba zakończenie pierwszej części, jeśli dobrze pamiętam. Właśnie chyba na tym kadrze, na tym kadrze. Od tej pory właściwie zaczyna się już rozprawa z Dajmiechem. Tak jak powiedziałem, że nie jest to pokazane. Oczywiście znowu kolejna porcja gagów z wykonaniem Niesława. Kajka, Kokosza i Dajmiecha. Tutaj zaraz będzie też pewna scenka, z której się też nieźle uśmiałem. Oczywiście jak na nią trafię. A, tutaj uczą Niesława latać. <laughs> Ej, boskie, boskie. Powiem szczerze, że nie wiem, czy to nie jest nawet bardziej takie humorzaste niż Szranki i Konkury, na którym też się nieźle uśmiałem. Na którym też się nieźle uśmiałem. A sam komiks też jest, no jak dla mnie, dla takiego starego, starego fana, a dosyć powiedzieć, że dochodzę już powoli do 50. Niestety, czyli już, no, można powiedzieć, że już powoli mam, że już mam z górki. Taki powrót to po prostu jest, no, coś pięknego. A tak. Tu jest ta scena, w której, co mi się też mocno podobało.
Kajko i Kokosz mówili Niesławowi, że ołówki są zaczarowane i żaden z nich nie trafi. <laughs> Ej, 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 ej. Żyć, nie umierać po prostu, jak się takie rzeczy czyta. I chciałoby się więcej tego, no niestety. Choć tych albumów oczywiście jeszcze trochę jest. Nie jedne bardziej, drugie mniej kultowe. Ale ogólnie cała seria, no to... Cała seria jest ogólnie warta przeczytania, zwłaszcza dla takich widzów jak ja, którzy gdzieś tam się w tych czasach zatapiali. I tak jak powiedziałem, że no oczywiście całego nie będę pokazywał, tylko tam wybrane może kadry jeszcze i będziemy płynnie przechodzić do dodatków, których z racji tego, że sam komiks jest nieco cieńszy, bo ma gdzieś około też 200, bodajże chyba 7 stron, łącznie z tymi wstawkami, nie wstawkami, takimi tymi, z tymi grafikami, to tych dodatków jest tu trochę więcej. Trochę dodatków związanych właśnie z tym komiksem i co też zaprezentuję potem, jak tylko zakończy się komiks, bo jeszcze pokażę Wam tę historyjkę właśnie z tego pasowanie. To jest oczywiście jest jeszcze jeden feature. Bardzo fajny zresztą swoją drogą. <laughs> Damska rączka. <laughs> Dobre. No to już jesteśmy prawie że przy samym końcu. Jeszcze trochę oczywiście gagów tu musi być, no bo jak żeby inaczej. Jak żeby inaczej, gdyby tu gagów nie było. Z udziałem Kajka i Kokosza. Niesława, Dajmiecha, Łamignata, Ciotki Jagi. Tutaj już do akcji wkracza sam król. No, dobrze, tak już to zostawimy. Bo tu też się troszeczkę działo w tym czasie. I koniec. I tutaj zaczyna się właśnie taki dwustronicowy właśnie komiks. I tak jak mówię, no nie jestem pewny, gdzie on został wydawany, bo tak jak mówię, jest na pewno ta informacja w dodatkach, ale w tym albumie się nie zapoznawałem się. Muszę się kiedyś za to złapać. I w końcu właśnie, i proszę bardzo, jest właśnie pasowanie.
Także to wam może zaprezentuję akurat w całości. Może ktoś sobie będzie się chciał poczytać, niech sobie poczyta. Być może ktoś wie, może sam sobie doczytam w sumie, bo jest, widzę, w dodatkach jest ta wzmianka, ale sobie właściwie tak jak mówię, no nie doczytałem sobie tego. Także tutaj przepraszam, bo tutaj tak bardziej raczej się skupiam na tym, żeby opowiadać właśnie moje takie przeżycia, moją historię właśnie z tymi komiksami. Także no tak to będzie wyglądało. No i oczywiście pan Krzysztof Janicz, ramki, kontury, domagam się dotacji znacznie wyższej. I oczywiście odpowiednia scenka, w której właśnie to zostało wypowiedziane. No i zaczyna się. Gdzieś tu się zaczynają. A to jeszcze jest Kajtek i Koko, jeszcze profesor Stokrotek. Jest profesor Stokrotek. Też oczywiście nie będę może całego pokazywał, bo być może za dużo zaspoileruję. Być może komuś zepsuję, jeśli ktoś oczywiście ma lub ma zamiar sobie kupić, właśnie zakupić sobie tam albumy lub może całą tę kolekcję. Fan arty, nie fan arty, przepraszam, koncept arty, że tak może. I tutaj pewnie jest nawiązanie na kim był wzorowany Łamignat, jego bacik. Tu oczywiście następny koncept arty. Gdzieś tu był chyba skan jeszcze ze świata młodych, ale może to już, jeśli trafię, to pokażę, a być może już go przekartkowałem, bo jest też taka możliwość. Tutaj coś mi się przypomina, że chyba coś było właśnie z Kajtka i Koka, ale no też tak pewny tak nie jest. Tak, bo jest profesor Stokrotek. Tutaj książę Dajmiech, czyli nowe wcielenie złego księcia alias Czarnego Rycerza. No to ciekawe. Tutaj jakaś zapowiedź. Aha, i tu jest właśnie wspominka, właśnie tu jest jeszcze zaprezentowane skany z oryginalnych plansz właśnie pasowania. Bo tutaj już jest oczywiście zamieszczona wersja pokolorowana. Czy to w tym było wydanie? Możliwe. Możliwe. Tu już jest jakiś tam projekt właśnie kolorowego wydania tego pasowania.
I tutaj pewnie oryginał, tak. Tu jest oryginał, a tu jest pewnie jakaś tam wersja pokolorowana i tutaj pewnie jest ta wersja, która jest w obecnym komiksie, z tymi paroma kadrami. Tutaj czarno-białe kadry z właśnie Wojów Mirmiła. Z paskiem z Wieczora Wybrzeża i niech was nie zmyli to tutaj, bo to jest, nie jest to żaden błąd na druku, wylana kawa czy coś takiego. To najprawdopodobniej jest już stan tego papieru, na który został zeskanowany. Także nie bierzcie tego po prostu tak, że ja mam uszkodzony komiks albo coś w tym stylu. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Mimo upadku tego komiksu on zachował się cały. No, z tym niestety właśnie z tą nieszczęsną rysą na grzbiecie. No ale już tak to zostawiam, nie będę przecież szalał i dla swojego widzimisię zamawiał nowego albumu z powodu jednej ryski na grzbiecie. No ale no jest przykre, że jednak się to stało. No cóż, moja wina, nie dopilnowałem i tu jest właśnie drugi dodatek. Tutaj pana Krzysztofa Janicza i Kamila Śmiałkowskiego. Wyznania spisane, czyli wywiad z panem Januszem Christą. Oto ci panowie. Oczywiście też okraszone ilustracjami. Ilustracjami, kadrami z przeróżnych komiksów. Bo też jakby nie patrzeć, pan Janusz nie skupiał się tylko i wyłącznie na Kajku i Kokoszu. Także sobie proszę, matka pana Janusza. Nawet o dziwo są tu skany jego świadectw uczelnianych. Także no, przyznam, że ten album, jeśli chodzi o dodatki, no jest moc. Jest naprawdę moc, bo to jest też dobrych kilkadziesiąt stron właśnie samych takich dodatków. Plus ten wywiad. Także jest moc. No i tak jak pisałem, no. Co komiks, co album, to tych dodatków jest więcej. Potem już te komiksy gdzieś tam sięgają gdzieś 210. Przy piątym tomie jest tego prawie 230 stron. No i tutaj, tak jak wspominałem właśnie w poprzedniej części, szóstym album ma 3 komiksy zeszytowe i ponad 100 stron dodatków, bo ja tu nie liczę wstępniaka, a tam wstępniak jest wręcz ogromny.
Też na jakieś 10 czy tam nawet paręnaście stron. To co już teraz Wam spoileruję. I potem z czasem oczywiście zaprezentuję go, jak już skończę prezentować albumy czwarty i piąty. Z czwartym albumem też mam swoje historie i całkiem niedawno miałem jedną taką nieprzyjemność, ale to już opowiem przy prezentacji czwartego albumu, co strasznie mocno mnie zaskoczyło i no można powiedzieć, że smutno mi się zrobiło. No ale tak mówię, opowiem już przy następnym albumie, bo to jest ściśle związane z jednym z komiksów. Więc tutaj nie ma sensu, żebym to opowiadał, bo nie. Tu jeszcze kilka kadrów ciąg dalszy wywiadu. No proszę, tu już jest, mamy już 196, a to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec, jeszcze zostało tam kilka kartek. I to mi się bardzo podoba. Bo to jest, zdaje się, książka wydana właśnie i tu jest taka dedykacja dla właśnie wnuczki pana Janusza, pani Pauliny. Potem w szóstym albumie też jest taka fajna scenka, którą też na scenę, jeden taki zdjęcie właściwie zrobione, skan zdjęcia właściwie jest tu wrzucony. Jest tu wrzucone i po prostu, no i też mnie to rozwaliło po prostu. Też mnie to rozwaliło. No i tradycyjnie okładki. Gdzie, jak już mówię, Woje Mirmiła, oryginalne z wydawnictwa jeszcze z Krajowej Agencji Wydawniczej. No i wspomniana właśnie rozprawa z Najmiechem. I to było właśnie to, o czym mówiłem, że wspominałem, że nie wiem dlaczego tutaj zostało to zrobione, żeby zeszytowe wydania potem egmontowskie zostały właśnie przemianowane, że są tylko Woje Mirmiła, co zresztą też zaprezentuję, bo tu już są wydane zeszytowe egmontowskie. Proszę, jeden, drugi i tutaj trzeci, gdzie jest właściwie projekt właściwie, bo tego nie było oczywiście w tamtych okładkach, tylko to były te dwie, przearanżowane oczywiście. Także, moi drodzy, no tak się prezentuje ten komiks. Dla mnie osobiście, no bardzo fajna historyjka.
Bardzo fajna historyjka. Śmieszna. Śmieszna ta historia. Jeszcze troszeczkę sobie przekartkuję. Bardzo śmieszna historyjka. No, oczywiście następny festiwal gagów, który oczywiście nie kończy się na tym komiksie, bo potem jeszcze właśnie zaczynają się już od czwartego tomu zaczynają się już te historyjki takie jednozeszytowe. Szkoła latania, na wczasach, wielki turniej, co zresztą w sumie mogę wam pokazać, bo to nie jest żadna tajemnica. Proszę bardzo. Czyli dla mnie chyba te co bardziej kultowe komiksy. Potem już oczywiście w piątym albumie, co już też wam też już prezentowałem niejednokrotnie. Tutaj jest oczywiście opis. Miluś. Cena. Przedostatni album właśnie już jeszcze z taką ceną, bo piąty już jest nieco droższy, szósty też, ale tak jak powiedziałem, ja kupowałem te albumy ze zniżkami prosto ze strony Egmontu. No także z wysyłką dawały mniej niż kosztowały same albumy. Zresztą jak kupowałem właśnie te pierwsze pięć, no to nie pojedynczo, a zbiorczo kupowałem najpierw od razu trzy, potem dwa, także ta przesyłka tam jako tako wychodziła mi mniej. No i moi drodzy, zakończę może już ten mój wywód, bo już też widzę, dobijam do pół godziny. Mam nadzieję, że będzie Wam się to mile oglądało. Zapraszam oczywiście, jeśli możecie, komentujcie oczywiście. Czy może coś pozmieniać, czy w moich działaniach. No i wkrótce spodziewajcie się prezentacji z jednej z moich ulubionej kolekcji gier. Co ciekawe, w wydaniu różnym, bo jest i NES, jest i Super NES, jest Sega Mega Drive, Game Boy o dziwo. Także nie będzie, tym razem nie o Kolamera, a zrobię prezentację. Także obserwujcie moją zakładkę na żywo. A tymczasem trzymajcie się, do widzenia, cześć.